Cześć, jestem Nikodem i od 2 lat jestem we wspólnocie oazowej. W zasadzie od 2022 roku moja przygoda z oazą zaczęła się od mojego bierzmowania, gdzie moją animatorką i animatorem była Jagoda i wtedy kleryk Wojciech. I na początku warto wspomnieć o tym, że oni od początku próbowali nam wpoić takie myślenie oazowe i to, żebyśmy pojechali na ONŻ1 w wakacje razem z nimi na pierwszy stopień. Ale my strasznie się zapieraliśmy, ponieważ gdy usłyszeliśmy, że będą to 2 tygodnie, no 1/4 wakacji, no to stwierdziliśmy, że no nie ma opcji. No i również bardzo obawiałem się tego, że będzie sztywno, że będą się tylko modlić i to nie jest miejsce, w którym chciałbym spędzić wakacje wolno od szkoły. Jakoś udało się ominąć na początku ich zaproszenia. Na każdym spotkaniu zawsze znalazłem jakąś wymówkę, dlaczego bym nie pojechać, za twarde łóżka, za długo, ale pod koniec roku, już po naszym bierzmowaniu, było zakończenie roku formacyjnego ministrantów, na którym był również kleryk Wojciech. I wtedy podszedł do mojej mamy i zapytał, czy pani by nie chciała synka swojego kochanego zapisać na oazę. A moja mama, korzystając z okazji, że może mnie się pozbyć z domu na 2 tygodnie, no to skorzystała w ogóle bez wahania. No, nie narodziła się nawet ze mną, no i jak już się dowiedziałem o tym, że muszę jechać, bo już zapłacone. I mój kuzyn stał i dostał rykoszetem, no i pojechał ze mną. No i jeszcze tak tydzień, dwa przed wyjazdem jeszcze starałem się ubłagać mamę, żebyśmy nie jechali. No ale stało się, no pojechaliśmy. No i na początku rzeczywiście było tak troszeczkę drętwo, bo nie wiedzieliśmy, nie mogliśmy się po prostu odnaleźć, przynajmniej ja nie mogłem się odnaleźć. Nie wiedziałem, co robić, nie wiedziałem, jak gadać z ludźmi i jakiego typu to są ludzie. Bo tak jak już mówiłem, myślałem, że są to sami tacy katole, którzy są sztywni i w ogóle nic nie robią poza modleniem się. Ale na szczęście się przeliczyłem, bo są to super ludzie, których serdecznie pozdrawiam. Ale najważniejsze, czego się tam dowiedziałem, to tego, jak rozmawia się z Bogiem. Poznałem tam Boga, to, że jest On zawsze przy mnie. I lepiej go zrozumiałem, bo przed wyjazdem na rekolekcję moja wiara to była taka spontaniczna wiara, że ja niby byłem wychowany w tej rodzinie chrześcijańskiej od najmłodszych lat. Mama mi wpajała takie wzorce chrześcijaństwa podstawowe, lecz nigdy się nie zagłębiałem ani w liturgię, pomimo tego, że 8 lat już posługuję jako lektor, to nie zagłębiałem się w tą liturgię, jej nie rozumiałem i nie wiedziałem też, jak zbytnio do tego podejść. Dlatego naprawdę moim wybawieniem była ta oaza, bo poznałem Boga, poznałem, że naprawdę mnie kocha i dzięki mojej animatorce Ani Denece, którą serdecznie pozdrawiam, dowiedziałem się bardzo ważnych rzeczy, że Bóg nigdy nie mówi nam nie.
I są trzy odpowiedzi, które Bóg może nam powiedzieć. Tak, nie teraz, poczekaj, mam coś lepszego. I naprawdę było to dla mnie olśnienie, bo wtedy dopiero zrozumiałem, jak działa Bóg. <laughs> Jakby to głupio nie brzmiało. Zrozumiałem, że relacja z Bogiem również wymaga poświęceń i można ją porównać do relacji z drugim człowiekiem, bo gdy tam pojechałem, to po rekolekcjach rzeczywiście miałem takie motylki w brzuchu, że okej, poznałem Boga, wiem już, jak działa, już nie będę grzeszył. Ale gdy wróciłem z rekolekcji, to zaczęło się znowu wszystko sypać i zrozumiałem, że muszę pracować nad tą relacją. Zrozumiałem, że jest to bardzo ważne, żeby spędzać z Bogiem czas, rozmawiać z Nim i oddawać Mu swoje problemy. I naprawdę zrozumiałem, że warto Bogu zawierzyć swoje życie, ponieważ jest po prostu łatwiej. I Bóg naprawdę ratuje życie. I naprawdę zapraszam was, żebyście dołączyli do ruchu, bo naprawdę warto.